Jak ja nie lubię, słuchajcie, mówić do tego mikrofonu, no ale cóż, słuchajcie, pozwoliliśmy sobie pojechać na weekend pod domek tak zwany ze takich związków tutaj pracowniczych. Mniej więcej to kosztuje gdzieś ponad 300 zł na cały tydzień. Oczywiście my tyle dni nie mamy wolnego, więc pojechaliśmy tylko na weekend. Słuchajcie, zapraszam wszystkich tutaj do oglądania. Powstała tutaj pierwsza część. Okazuje się, że naprawdę tego materiału się nazbierało. Może komuś po prostu to się spodoba. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, no i tam lajkujcie. Skręciłem ten materiał troszkę w innym stylu niż dotychczas. Może wam to się spodoba, może nie, więc zapraszam do komentowania. No i miłego oglądania. Hej, pozdrawiam. Z naszą rodzinką nie da się nudzić. Hej. No i szukamy
Idziemy tam, a nie tam?
Gdzie mam jechać?
domu.
Tam jest armia owiec.
Nie wiem. Tam jest armia owiec, nas interesuje, bo dzisiaj polowanie robimy.
Dobra, na szkole dalej jedziemy.
Nie!
Na ognisko rzucamy.
Nie
Albo ryby złapiemy, ale owce są łatwiejsze, żeby złapać.
Najwyżej jak coś, to tu wrócimy, bo ja nie jestem pewna.
Dobra, to jest gdzieś pod jakąś górą. Ale gdzieś dalej nas ta nawigacja prowadzi.
Lili.
Zaprowadzi gdzie
Nie wiadomo.
Ominamy owce.
indziej.
Tak, mamy tutaj, mamy.
Armia owiec.
Szukamy takiego...
Jak nie, to tam jest dużo domków, może to tam.
Słuchajcie. No tak. Może to tamty.
Pokaż owce, tata, pokaż owce.
Dobra,
No.
Zobaczcie, ile owiec.
poczekaj, ile tutaj.
O, owca, uważaj, uważaj, owca, zobacz.
O kurde.
Matka!
No.
Co tutaj owca robi? Uciekaj!
Ale czad, kurczę, no. Dobra, zakręcaj może.
No a jak to nie tam?
Uważaj!
Dobra, to jedź prosto.
Uważaj.
Dobra, słuchajcie, mamy tu nawigację ustawione, ale nam dali takie zdjęcia.
Przejedziemy i po co mi to?
To tak naprawdę trzeba zobaczyć z tych zdjęć, gdzie tam dojechać.
Szkola brzegu.
Bo to jest w jakiejś tajdze islandzkiej, więc szukamy. Szukamy.
Tak. Dobra, dalej jedziemy.
Szukamy tego domku.
To.
Dobra, co mam otworzyć?
To.
Szpineczkę? To będzie na nasz konkurs.
Okej, mam dla ciebie super duper trudne pytanie.
Dobra, słuchamy.
I musisz powiedzieć trzy rzeczy, co to jest.
Jest. Dobra, słuchajcie, no normalnie ja się stresuję i to bardzo.
Dobra.
Weź przycisz muzyczkę trochę.
To jest wieloryb.
No. Co je wieloryb?
Tak. Określ trzy rzeczy.
O kurczę, no to wiem, że je tylko plankton. Dobrze mówię? Plankton?
Dobra, jeden.
No i chyba plankton?
Co jest?
I plankton?
Owca.
Nie, tam jest chyba kryl jeszcze, ale to jest to samo. Dobra, poddaję się, naprawdę.
A ryba?
Nie, nie, nie.
Nie jedzą ryby?
Nie.
Aha.
Wieloryb ryby je?
Mi się wydaje, że je.
Nie, to jest roślinożerca, chociaż taki duży. Nie, nie je kotuś. Szukamy, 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 dobra. Czyli tak, budka, taka nie wiadomo jaki to kolorek i jest linia. Jest, o jest, tutaj widzę, to ten... Ale budki nie ma, dobra, szukamy <laughs> dalej. Nie no. Weźcie te klapki do góry. O takiego transformatora musimy szukać. I biały płotek.
To następny jest.
A słuchajcie, zdjęcia może są stare, sprzed 2-3 <laughs> lat, a my szukamy budki, a budka dawno się rozpadła. Dobra, nie, ale to już czuję, że coś i tutaj będzie.
Aha, tu chyba bramy są zaznaczone.
Dobra, szukamy takiej budki. O, tu takiej budki.
Budkę widzę, budkę widzę.
Budka jest, budka, o jest szlaban, jest, hura, hura, jest budka.
Jest szlaban, jest szlaban!
Jest szlaban i się macają też inni. Dobra, dzień dobry. Patrz, tak, to, o kur...
Tak, to to? Ale tu jakaś impreza, a nie. To to na pewno?
No to co? Szlaban? Tak, to jest to. Chociaż ten szlaban.
No, tak, i no coś tam.
Tak, 100%, no.
To teraz weź ten... Gdzie jest telefon?
Daj mi ten telefon.
Masz telefon i zadzwoń.
Mama, nie to była imprezka.
Idziemy, dobra.
O Jezu, no ktoś będzie miał imprezkę, ale nie w naszym domu.
Że ty musi tutaj?
Dobra, szukamy teraz pinu.
Tak, mama?
Czyli dzwonimy, żeby szlaban otworzyć.
Jakiego pinu?
Czyli w ostatnim.
Ale ja nie wiem, czy na tej hi-fi, czy na te...
Connect. Nie wiem właśnie, teraz zobaczymy. Hi-fi?
Nie wiem.
No zobaczymy.
Czy na te hi-fi? Hi-fi to mi się kojarzy z internetem, ale na więcej dzwonione było.
Dobra, czy coś tam będzie?
Samsung jest, mama.
Tak, no.
Dlaczego?
O, działa.
Jest, działa! Hurra, hurra, hurra!
To te hi-fi?
Hurra, jest! Ale technologia, słuchajcie, znaleźliśmy tutaj.
Samsung.
Dobra.
Myślałem, że będzie. A za nami wjeżdża samochód.
A, tutaj imprezka jest. Dzieci mają.
Dobra, to jest. A teraz jesteśmy i szukamy.
Tata, dlaczego ten pilot ma...
Brawo.
Ej, dawaj mi tu.
Teraz jakbyś mógł mi w telefonie wejść w zdjęcia. To zaraz i tak
Dobra, szukamy na telefonie zdjęcia. Ale to jest napchane tutaj troszkę.
miało być w prawo i w prawo.
Ja biorę piętrowe łóżko!
Nie wchodzi.
Okej, nie łóżko. Salon! Co to jest?
Tutaj mamy, słuchajcie, piętróweczkę.
Lodówka, bo coś.
No, trochę ludzi się nie ma.
Lodówce nic nie ma.
Dobra.
Ja nie umiem takie otwierać. Ja idę na strych. Au!
No i to mamy wszystko ze związków. Później wam popowiadam troszeczkę, bo dzisiaj to jest, widzicie, taki szał ciał. Lodóweczka, fajnie pojemna noweczka. No ten domek był po remoncie.
Ała, uderzyłam się o głowę, bo jestem ptakiem.
Co było? Jak tam?
Tam jest tak grubo.
Dobra.
Ja biorę to.
Faktycznie kawałek szafy mamy. Tu też dwie osoby sobie mogą fajnie
Nie boli.
To co? Chcecie razem, czy chcecie?
spędzić.
Tu, my tam tu. No ja tu będę na dole.
Piętrowe. Tu też mamy łóżeczko bardzo fajne.
Dobrze.
Też dwuosobowe. O, tu ludzie, a ludzi, słuchajcie, może wejść.
Ciekawe, czy tam lodówce nam zostawili.
Wyjdziemy, sprawdzimy na górę.
Nie, tam jest szkło. Tam jest szkło.
A, bo trzeba otworzyć to, a się uderzyłaś się, co nie?
No i ja już się uderzyłam. Tak.
Aha, dobra, fajnie. O, chłodno tu jest. I tu mamy kawałek takiego poddasza. Obecnie mi się nie podoba, bo jest troszkę za nisko. Ale zobaczcie, mamy materace, mamy po prostu nowe, że tak powiem, wszystkie rzeczy. No to mi się podoba właśnie na Islandii. Myślę, że będzie brakować tego, ale zawsze można tutaj na Islandię przyjechać. Potwieramy tutaj, żeby jak najwięcej tego światła powchodziło.
To ja będę. Nie ja chcę! A matko, nie mogę chodzić.
<laughs> Jak to śmieszne.
Ja już kończę.
Nie, nie zmienia się, jest zawsze ten sam.
Aha. Dobra, to może nie będziemy nagrywać dokładnie.
Nie nagrywaj.
Czyli wciskamy sobie teraz tutaj PIN kod i bierzemy kluczyk, żeby wejść do środka. Raczej musisz pociągnąć.
A już nie działa, widzisz?
Czego jest taki kot?
Bo nie wszyscy mogą wejść.
Ten dywan jest. No i co?
Mam tylko kamerkę wziąć.
La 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 la. Dlaczego ten basen jest mokry? Ej, tu jest woda.
Bo to jest jacuzzi.
Zamknięte to jest.
Już klucze są do tego.
Mama, a można tutaj wyjść?
Jest zamknięte, bo kłódka jest.
Klucze są do tego.
A, no okej, no. Dobra. Bardzo fajnie to wygląda. No zaczyna mi się podobać. Wieczorem odpalamy tutaj ten sprzęt, który jest tutaj. Posiedzimy, poopowiadamy sobie. Troszkę mnie denerwują te owady, które latają, ale oczywiście one nie gryzą. Tak jakieś meszki islandzkie. Na szczęście nie gryzące. Przechodzimy. Później pokażemy wam okolice. No dobra, przygotujemy, słuchajcie, tutaj te jacuzzi. Zobaczymy, w jakim w środku jest stanie. Przede wszystkim musimy zobaczyć, jak to wygląda, żeby ta woda poszła. Tutaj to podkręcamy. Powyciągamy. Niech ta woda się leje. Podejrzewam, że tu się nic, później to umyjemy. Widać, że w miarę to jest ta blandeka czyściutka. Aha, czyli to tak wygląda. Dobra. Zobaczcie, tutaj mamy. Oczywiście tu nie ma żadnej, jak widzicie, sensacji, jakichś bąbelków, ciałpał i tak dalej, ale jest na pewno nowa. Na pewno nowa, czyli ma takie tutaj zbiorniczki, powiem wam szczerze, że też kosztują. Bo ja chciałem kupić do naszego tutaj domku, tego co oczywiście sprzedaliśmy i to jest w cenie 190-300 tysięcy. Więc naprawdę to troszkę nawet taki zbiornik kosztuje. Nie wiem to ile w Polsce, bo chciałbym po prostu też coś takiego dużego ogarnąć. Dobra, sprawdzimy, co jest tutaj. Tutaj nic nie ma. Podobno tutaj to się otwiera, żeby ta woda przepływała. Mamy coś takiego, ale czy to trzeba odkręcić, czy zakręcić? Jak teraz zobaczcie, ta woda tutaj stoi. Tu się nic nie odkręca, podejrzewam.
Tu mamy przypływ, odpływ. Co to jest? Nic nie ma. Tu tak samo, możemy to zakręcić, odkręcić, czyli stąd gdzieś woda wylatuje. Podejrzewam, że stąd. Ale czy stąd wylatuje? Być może, że tutaj trzeba. No zobaczyć. Włożę kamerę i sprawdzimy, czy to jest zakręcone, czy odkręcone. Nie, to jest, zobaczcie. Tak jest zakręcone, na pewno. Tak jest odkręcone. Dobra. I teraz musimy co zrobić? Musimy gdzieś tam pompę poszukać, czyli startujemy przez ten cały domek. Już my się tutaj stołujemy, czyli moje dziewczynki oczywiście dzisiaj robimy przysmak islandzki, a wygląda to tak. Po polsku się nazywa krążki z pieczarkami. Oczywiście mamy kurczaka. I szukamy tej pompy. Idziemy, idziemy, coś tutaj widziałem. To nie jestem pewny, czy jest tutaj. Tu mamy tą łazienkę. Pompa cała się włącza tutaj, czyli tu jest tak, water. Sprawdzimy, czy idzie woda. Zobaczcie, nic nie idzie, zimna też nie idzie. A jeżeli to włączymy, tak, idzie woda. Czyli mamy ciepło w tym przypadku i mamy zimno. Dobra, w kibelku tak samo. Ale tutaj jest, zobaczcie. A już wiemy, o co chodzi, już wiemy, o co chodzi. Widzicie, czyli to trzeba otworzyć, czyli zakręcić przy spuszczaniu. Przy włączaniu wody, czyli tej pompy, trzeba to po prostu zakręcić, ten zawór, a przy wypuszczaniu otworzyć i włączamy to. Coś takiego. No i dobra, i pompa działa. Nawet jest po polsku napisane. Dobra, nie będziemy czytać. Zobaczymy, czy tam coś się dzieje. Przechodzimy z tej strony. Ale ja się zastanawiam, zobaczcie. Zastanawiam się, dlaczego ta woda nie spływa, jeśli to jest odkręcone. No i coś tutaj nie leci. Dobra, słuchajcie, <laughs> muszę ogarnąć to bardziej. Może tu jest zawór. Słuchajcie, sprawa się wyjaśniła. <laughs> Niestety to sitko było tak troszkę zapchane tymi listkami tutaj. Jest za drobne. I schodzi. Schodzi tutaj, widzicie, schodzi ta woda. Więc jest fajnie, czyli już mamy odpływ. Odpływ mamy, ale dlaczego nam woda nie leci? Zobaczcie, poczytaliśmy sobie tutaj na górze po islandzku, a tu jest po polsku i tak to jest, jak się nie czyta. Aby wlać wodę do gara, fajnie tłumaczone, trzeba wyjść na zewnątrz i odkręcić kran, odkręcić kran. No dobra. A ja już wiem chyba, o co chodzi. Bo to jest taki wynalazek islandzki, że z góry nie może ta woda przelatywać, dlatego że byśmy się poparzyli. Czyli jak tutaj to zakręcimy, To ona schodzi. A teraz chcę zobaczyć, czy ona jest po prostu. Zobaczcie, bo tu coś naleciało. Jak to naleciało? No skąd ona? A już wiem, o co chodzi. Już wiem, o co chodzi. Haha. Dobra. Zobaczcie. Dobra, zobaczcie. <laughs> Czyli tak, to jest odpływ. W tym momencie, kiedy tak w takiej jest pozycji, czyli woda wylatuje. A jeżeli to zakręcimy, to woda wlatuje. Skąd? W tej samej rurze jest po prostu woda i woda leci z tego. No i już otworzyliśmy i patrzymy. Dobra. Dobra, pokażę wam tutaj jeszcze taki zakącek. Weźmiemy tutaj te stoliczki. Stoliczki na jutrzejszego grilla. O tak to wygląda. I krzesełka. Jutro spróbujemy odpalić tego grilla i coś tam zwędzić.
Co?
Zobaczcie, no to w związkach całych tych jest takie, niestety wszyscy kupują czyściutki. Bo każdy musi tutaj zostawić po sobie, żeby to było czyściutko. Butla jest jedna. Wszystko jest, że tak powiem, za darmo w cenie tygodnia. Później wam napiszę, jakie to ceny. Nie będę tutaj z głowy strzelał, ale wychodzi dniówka tutaj tak jak na tydzień 30 zł. Ale jestem wieśniak, ale to nam zajmie troszkę. Dobrze, że teraz to odkręciliśmy. Zobaczcie, całą wannę to nam zajmie. Tutaj ustawiliśmy sobie tak, bo naprawdę jest na zewnątrz zimno. I słuchajcie, jeszcze wejdziemy na te wzniesienie i chyba tu skończymy tą naszą przygodę. Strasznie tutaj nam młodsza dokazuje. Po prostu jej się albo nie chce, albo chce szybko bardzo do tego domku i się bawić. No ale nic. Dobra, dziewczyny, słuchajcie, proponuję wejść na te wzniesienie, zobaczyć w ogóle, bo może faktycznie ta jaskinia gdzieś była z boku. Chociaż oni się pytaliśmy tutaj, te osoby, które schodziły stąd i stwierdziły, że 20 minut do tej jaskini.